Z okazji Międzynarodowego Dnia Spółdzielczości w Krajowej Radzie Spółdzielczej w Warszawie odbyła się uroczysta gala. Gości powitał przewodniczący Zgromadzenia Ogólnego Krajowej Rady Spółdzielczej Jerzy Jankowski. Słowo wstępne wygłosił prezes zarządu Krajowej Rady Spółdzielczej Alfred Domagalski. Swe poparcie dla ruchu spółdzielczego po raz kolejny wyraził wicepremier Janusz Piechociński.
Ale Solidarność nie jeden. Dlatego też chcę w sposób szczególny powiedzieć z całą mocą i jako polityk, lider Polskiego Stronnictwa Ludowego, i jako wicepremier i minister gospodarki. Mam świadomość jedną. Poprzez spółdzielczość możemy pobudzić ludzkie postawy.
Jednym z głównych punktów uroczystości było wręczenie nagród zwycięzcom konkursów. Oskar Spółdzielczości Polskiej, Menadżer Spółdzielca, Prymus dwa tysiące czternaście oraz Złoty Laur Spółdzielczości. Kilka osób uhonorowano oznaczeniami Zasłużony dla Spółdzielczości. W tym gronie znalazł się Grzegorz Jakubiec, prezes Spółdzielni Mieszkaniowej Służew nad Dolinką w Warszawie.
Jestem mile zaskoczony, nie spodziewałem się takiego wyróżnienia, ale tak jak pan powiedział, tytuł zobowiązuje i trzeba się będzie starać, żeby teraz udowodnić, że ten tytuł rzeczywiście się mi należał. A wydaje mi się, że już do tej pory przez te lata poprzednie wiele udało się zrobić dla, dla spółdzielni naszej Służew nad Dolinką, dla spółdzielczości mieszkaniowej w Polsce, właśnie za udział w różnego rodzaju gremiach, komisjach, spotkaniach, w których te tematy spółdzielcze są poruszane i z pozytywnym efektem jak do tej pory, oby tak dalej.
Mimo świątecznej atmosfery spółdzielcy nie zapominają o zagrożeniach dnia codziennego.
Przede wszystkim chciałbym podziękować wszystkim spółdzielcom za to, że w tych trudnych warunkach trwają i pilnują swoich spółdzielni, że budują ich pozycję, że w dużej części spółdzielnie coraz lepiej im służą, bo one po to są, żeby służyły ludziom, które je zakładają. Chciałbym także życzyć wszystkim spółdzielcom tego, żeby wierzyli we własne siły, żeby uwierzyli, że w tych rynkowych warunkach spółdzielnia jest wielką wartością, która daje, czy może im dać poczucie i stabilizacji, i bezpieczeństwa.
Ale myślę, że także w tym świątecznym dniu powinniśmy życzyć politykom, aby spróbowali zrozumieć, na czym polega różnica między spółdzielnią a spółką prawa handlowego, aby tworzyli takie prawo, które zachęci ludzi do wspólnotowego, zespołowego działania i do podejmowania tych spraw, których samo państwo nie podejmie, bo, bo, bo ma po prostu inne zadania. Ludzie będą mogli sami sobie radzić, nie będą psioczyć na państwo, jeśli będą sobie mogli swoje sprawy rozwiązywać samodzielnie.